Dzień dobry ponownie, witam Państwa. Dzisiaj chciałbym parę słów na temat y, alergii, które uznane są jako jeden z pierwszych objawów, że w organizmie coś nie funkcjonuje i możemy spodziewać się, że stan będzie się tylko pogarszał naszego organizmu, stan naszego organizmu będzie się pogarszał i ostatecznie doprowadzi nasz niewinna skądinąd traktowana niewinnie alergia do poważnej choroby. Alergie. Czym są alergie? Alergie są reakcją organizmu, może nawet i pozytywną reakcją, która mówi, świadczy o tym, że organizm jeszcze ma siły na to, żeby reagować na antygeny, czyli alergeny. Czy to pokarmowe, czy środowiskowe, czy wynikające z substancji, które znajdują się w wodzie, w powietrzu i tak dalej. U każdego proces anafilaktyczny, czyli reakcja organizmu na antygen, alergen, przebiega inaczej. Inne są objawy. Pieczeń, jedni mają pieczenie w, w oczach, jedni mają, kichają, nadmiar czują śluzu, yy, yy, są wysypki skórne, obrzęki, a nawet są tacy ludzie, u których reakcje na alergen może doprowadzić do zgonu. To są tak zwani anafilaktycy. Czy eliminacja alergenów z otoczenia jest jedynym sposobem radzenia sobie z, z alergiami? Jest to pewien <clears throat> sposób doraźny, bym powiedział, ale ten sposób nie pokazuje, co jest aktualnie konkretną przyczyną, że nasz organizm reaguje na pierze, na pyłki kwiatowe, na sierść kota czy psa. Są zaburzenia, które o tym decydują. I kwestia leczenia alergii kortyzolem, kortyzonem czy podobnymi lekami jest tylko leczeniem objawowym. I generalnie uznaje się, że tego typu leczenie ostatecznie kończy się poważnymi konsekwencjami. Kwestia czasu. Co wpływa na powstawanie i intensywność reakcji alergicznych? Decyduje chaos, jaki mamy w naszym organizmie, bo jesteśmy wszyscy pod wpływem alergenów środowiskowych. Jak powiedziałem, czy to z, z, z pożywienia, czy to z wody, czy z środowiska, czy z środków kosmetycznych, et cetera, et cetera. Nie wszyscy jednak mają alergię. Ciekawym jest, że ogromny wpływ na nasze reakcje, zwane alergicznymi, traktowane są w medycynie przyczynowej jako jeszcze chęć organizmu do reagowania na to, co mu przeszkadza. Niemniej, jak wcześniej wspomniałem, sama eliminacja alergenów jest działaniem doraźnym. Czasami jest to niemożliwe, ponieważ nie możemy wyeliminować powietrza, którym oddychamy. Wiele alergenów możemy znaleźć w powietrzu. Nie zawsze używamy filtrów do wody. Nie zawsze kupujemy ekologiczną, podobnie, w, w mniejszym, aczkolwiek stopniu skażoną żywność. Dziś jest niemożliwością. Dlatego <clears throat> uważam, że eliminacja samego alergenu nie rozwiązuje sprawy, bo jak powiedziałem, nieznalezienie przyczyny reakcji organizmu, dlaczego rea- organizm reaguje na dany alergen w ten sposób czy inny, doprowadzi nas do poważnej choroby. Kwestia czasu. Ciekawym jest, <clears throat> że większość ludzi, zdecydowana większość ludzi, którzy dzisiaj mają, kiedyś tego nie było, proszę zauważyć, nasze babcie spały tylko na, pod pierzynami z pierza. Spały na poduszkach z pierza. Dzisiaj ludzie mają uczulenie na pierze.
Ludzie mają na, uczulenia na pyłki kwiatowe, które były z nami od początku świata. Dzisiaj ludzie mają uczulenie na sierść psa lub kota. Przecież psy i koty były z nami od samego praktycznie początku. Może nie koty. Psy były. Y, y, y. Dzisiaj nam przeszkadzają pleśnie. Do tego stopnia, że nie możemy znieść nawet najmniejszej ich ilości. Pytanie jest więc, gdzie leży przyczyna tego, że nasz organizm w ten sposób reaguje? Proszę Państwa, chcę jeszcze raz jedną rzecz podkreślić. Badanie z krwi naszego bio, biochemicznego profilu jest badaniem subiektywnym. Nie ma w mojej opinii, którą opieram na, na opiniach z kolei ludzi mądrzejszych ode mnie, którzy parają się, lekarzy, naukowców, którzy od ponad pięćdziesiąt lat starają się znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego dzisiaj alergie dotyczą coraz to większej il- liczby, ilości ludzi. W Polsce pięćdziesiąt, połowa, pięćdziesiąt procent ludzi ma jakiegoś rodzaju alergię. Czy to na składnik danego pokarmu, czy środowiskowe czynniki, substancje do, dostępne w środkach piorących, czy kosmetykach. Dlaczego tak reagują? Otóż <clears throat> większość ludzi, którzy mają tego typu reakcje, mają problem z trybu życia, jaki prowadzą. Z trybu mam tu na myśli sposób, w, w, na, w, sposób mm, odżywiania, ich sposób odżywiania i charakter nawet pracy, jaką wykonują. Jaki stres codziennie im dostarcza życie, w jakim stopniu. Otóż ci wszyscy ludzie, dlaczego o tym mówię? Otóż ci wszyscy ludzie mają problem z nadnerczami. Nadnercza produkują hormony, które albo są prozapalne, jak aldosteron, i kortyzol, który otrzymaliśmy po to, żeby kontrolować stany zapalne w organizmie.
Teraz jest pytanie, co może być powodem, naszych, że nasze nadnercza nie funkcjonują tak, jak powinny? Otóż <clears throat> wpływ ma przede wszystkim nasz sposób życia, ale przede wszystkim wiadomo jest, co, co jest katalizatorem, co jest świecą zapłonową, jakie czynniki, jakie substancje powinny otrzymać nadnercza, żeby funkcjonowały tak, jak powinny. Proszę Państwa, do tego, żeby nasze nadnercza funkcjonowały właściwie, potrzebne jest wiele substancji. Między innymi musimy tu mówić o miedzi, o molibdenie, o witaminie C, o witaminie A, o witaminie E, o aminokwasach niektórych. Ale przede wszystkim zobaczyć, dlaczego hormony, bo są ludzie, którzy są obciążeni i wciąż produkują hormony nadnerczy w takiej ilości, jaka być ewentualnie powinna, ale te hormony nie, do, nie docierają do komórek. Co jest powodem? Blokady receptorów. I tutaj trzeba wiedzieć, że nawet nadmiar miedzi może spowodować, a dzisiaj jest to bardzo powszechne zjawisko, może spowodować blokadę receptorów dla hormonów nadnerczy. Trzeba spojrzeć w organizm, jaki jest stosunek prozapalnego sodu, że tak powiem, ponieważ on jest czynnikiem, który promuje produkcję aldosteronu, o którym wspomniałem, i potasu. Potasu, który jest czynnikiem, minerałem, który promuje, katalizuje produkcję kortyzolu, tego uspokajającego kortyzolu, że tak powiem. I tutaj jeszcze raz podkreślam, badanie z krwi stosunku sodu do potasu jest absolutnie nieadekwatne, aby wydać obiektywną opinię.
Tutaj możemy tylko ewentualnie określić faktyczny stan, w jakim jesteśmy, jeśli chodzi o poziom sodu i potasu, na podstawie tego, co organizm decyduje. I co, czego ma za dużo, wyrzuca. Tego, co za ma za mało, nie wyrzuca do włosów. I tylko na tej podstawie możemy powiedzieć, czy to nasza alergia na, na y, y, pyłki kwiatowe ma źródło, co jeszcze raz podkreślam, u większości y, ludzi a, y, alergi, y, alergików, ma swoje podłoże w, w nadnerczach. Nadnercza z kolei współpracują bezpośrednio z tarczycą. I tu wchodzimy w sferę metabolizmu. Jak my, jak wygląda nasz metabolizm? Czy mamy go w stanie stabilnym? Czy mamy spowolniony? Czy mamy go przyspieszony? O tym wszystkim decyduje stosunek pewnych konkretnych minerałów, chociażby, jak wspomnianych, sodu do potasu, miedzi do cynku, wapnia do magnezu. Na innej podstawie nie stwierdzimy generalnie, w jakim kierunku czy na jakim poziomie jesteśmy. Jeśli chcemy uporać się z alergiami, zwiastunami chorób poważnych, które mogą i nadejdą prawdopodobnie, jeśli to nie będzie znane podłoże naszych alergii, jeśli tego nie wyregulujemy, to leczenie symptomatyczne, czy to kortyzonem, czy jego podobnymi, do niczego nas nie doprowadzi. Proszę o tym pamiętać, że jeśli mamy alergię, to znaczy, że w naszym organizmie jeszcze jest coś, co w nim wymaga naprawy, a coś, co jeszcze funkcjonuje. I tu jest czas na to, żeby sprawdzić, czego ma za dużo ten nasz organizm, czego ma za mało, co mu przeszkadza. Nie ma innej możliwości, w mojej opinii, jak sprawdzenie, co organizm decyduje.
Nie na zasadzie przypuszczeń, że pracuję w kopalni, to prawdopodobnie mam trochę więcej rtęci w sobie. Nie. My musimy dokładnie wiedzieć, co organizm, o co woła, o co prosi, a co chce wydalić. I na podstawie włosa my możemy mu dokładnie pomóc. Ustalić, przywrócić biochemię tego organizmu do tego stanu, żebyśmy się czuli jak kiedyś nasi praojcowie, jak nasi y, dziadkowie. Nie reagowaliśmy, którzy nie reagowali na pyłki, na sierść w taki sposób, jaki dziś my reagujemy. To jest moja prośba, żeby się nie powtarzać, że wszystko sprowadza się do, żeby nie było to tak odebrane, bo nie chciałbym w ten sposób, że wszystko sprowadza się do sprawdzenia metali ciężkich i czy do zasobu minerałów, ale to jest podstawa i tego nie, nie mogę uniknąć, ponieważ minerały są świecami zapłonowymi do wszystkich procesów. I od tego należy zacząć. Czy leczenie, czy działania profilaktyczne. Zobaczyć, co jest w organizmie. I tutaj bardzo bym chętnie zakończył temat alergii yy, yy, prośbą do Państwa, żebyście, jeśli naprawdę Wam alergie przeszkadzają, a szczególnie dzieciom, dzisiaj widzę, konsultując, bo wiem, że dzieci już są zalergizowane, że tak powiem, uczulone na pewne substancje już w łonie matki. Ponieważ jeśli matka wprowadza do organizmu alergeny, to te alergeny niestety są również częścią nowo tworzonego się życia. Stąd też dzisiaj słabość immunologiczna wśród dzieci, ponieważ dokładnie robimy, nie, nie, do, nie robimy dokładnie tego, na co nalegam. Jako dietetyk, jako konsultant, na sprawdzenie z, z pokorą, co organizm potrzebuje. Nie na zasadzie przypuszczeń i nie na zasadzie standardów, wskazań standardowych, a na zasadzie rzetelnej. I co jeszcze chciałbym tutaj dodać na koniec, że Wiele jest wskazań. Dzisiaj wielu się narobiło ekspertów, że tak powiem, od spraw żywienia, od diagnostyki i tak dalej. Ale proszę Państwa, czego nie zauważam, to to, że podchodzą do wskazań w sposób indywidualny. Czyli dla każdego musi być inna, inne wskazanie. Nie musi, a może być. Żeby osiągnąć sukces, którego oczekujemy, musi być wszystko traktowane na zasadzie indywidualnej. I o to proszę, żebyście Państwo sobie nie żałowali. Jeśli Wam zależy na zdrowiu własnym i swoich najbliższych, żeby, żebyście zaczęli od podstaw, czyli od sprawdzenia, co tak de facto w moim organizmie się odbywa. I to jedynie możecie sprawdzić, analizując tkankę miękką, jaką są włosy. Dziękuję.